W czasie ciąży zaleca się trzy podstawowe badania U S G. Pierwsze wykonuje się między dwunastym a czternastym tygodniem ciąży, które ma na celu ocenę wielkości ciąży i ocenę ryzyka wystąpienia ewentualnych wad genetycznych u płodu. W przypadku wystąpienia tego większego ryzyka niż w populacji, następnym badaniem, które się zleca, jest badanie genetyczne, jakim jest amniopunkcja. Drugie badanie wykonujemy między dwudziestym a dwudziestym drugim tygodniem ciąży, kiedy oceniamy już wielkość płodu, narząd, staramy się ocenić narządy wewnętrzne i jego symetryczny rozwój, położenie łożysk. Szczególnie w tym badaniu zwracamy uwagę na budowę serca, czy serce jest czterojamowe, czy jest zachowana ciągłość przegrody międzykomorowej i skrzyżowanie wielkich naczyń. Trzecim badaniem jest badanie między trzydziestym a trzydziestym drugim tygodniem płodu, kiedy oceniamy symetryczność wzrostu płodu, czy nie ma zbyt dużego wzrostu, czy zbyt małego, czy nie ma, krótko mówiąc, hipotrofii lub makrosomii. Często też lekarze zlecają badanie na początku ciąży, między tak szóstym a dziewiątym, raz, żeby potwierdzić wielkość ciąży, a dwa w przypadku jakichś nieregularnych miesiączek, żeby ocenić, jaka jest wielkość płodu i kiedy będzie termin porodu. Ostatnim badaniem często zlecanym jest badanie w trzydziestym ósmym, trzydziestym dziewiątym tygodniem przed porodem, żeby ocenić wielkość płodu i ocenić możliwość porodu drogami natury czy ewentualnego cięcia cesarskiego.